Tarnobrzeskie władze stawiają na bezpieczeństwo. W mieście od kilku tygodni można zobaczyć kilkadziesiąt świeżo wymalowanych, biało-czerwonych przejść dla pieszych. Wszystko po to, by drogi były bezpieczniejsze.
W monotonii tak znanego nam na co dzień oznakowania barwy białej, pojawienie się czerwonego koloru wyostrza nasze zmysły i koncentruje naszą uwagę właśnie na tak niebezpiecznym miejscu, jakie są przejścia dla pieszych. Ja tylko przypomnę tutaj i apeluję do kierowców, że przepis wyraźnie mówi, aby zachować szczególną ostrożność podczas gdy dojeżdżamy do oznakowanego przejścia, która na pewno wymaga od nas, abyśmy się skoncentrowali na sytuacji, która dzieje się przed nami, ale również i wokół nas.
W ramach inwestycji władze skupiły się na newralgicznych miejscach miasta, gdzie dwukolorowe przejścia dla pieszych najlepiej zdadzą egzamin. Z pomocą przyszli tarnobrzescy policjanci, którzy takie miejsca pomogli wybrać.
Doszliśmy do wniosku wspólnie z pracownikami Urzędu Miasta, że w niektórych miejscach natężenie ruchu pieszych jest tak duże, że warto zrobić wszystko, aby poprawić ich bezpieczeństwo. Tak się składa również, że akurat te przejścia to najczęściej miejsca w rejonach szkół, a więc duża liczba dzieci, które samodzielnie udają się na naukę.
Na terenie całego miasta wymalowano blisko 30 takich nowych przejść. Pomysłodawcy tej inwestycji skupili się głównie na ulicach biegnących przy szkołach oraz tych, gdzie według policyjnych statystyk najczęściej dochodzi do potrąceń pieszych. Czerwony kolor ma spowodować, że kierowcy wcześniej zauważą przejście dla pieszych i wcześniej zareagują na wchodzących na nie przechodniów. Wykonaniem wszystkich przejść dla pieszych zajęło się przedsiębiorstwo robót drogowo-mostowych z Piotrkowa Trybunalskiego. Koszt tej ważnej dla mieszkańców inwestycji to 157 tysięcy złotych.